Druga niedziela Adwentu. Dobrze, że Adwent ma tylko 4 tygodnie. Drugi liść ląduje na moim kolanie. Idziemy z wymaganiami moralnymi wyżej. O ile osoby niereligijne mogą się zbawić przez wierność własnemu sumieniu i przez tą przyzwoitość, o której mówiliśmy tydzień temu, jeżeli tego sumienia nie łamią, bo sumienie jest najwyższą normą moralności, jeżeli żyją zgodnie z własnym sumieniem i nie mogą inaczej poznać Chrystusa, to mogą się zbawić. My idźmy dalej. Dzisiaj słyszymy głos wołającego na pustyni Jana Chrzciciela. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. W sposób oczywisty narzuca nam się to, co jest do wyprostowania w nas. Właśnie w naszej nieprzyzwoitości. W tych momentach, kiedy łamaliśmy własne sumienie. Kiedy nasze sumienie mówiło: pohamuj się albo czyń. A my doskonale wiedzieliśmy, że był to głos Pana Boga. Że był to głos, który mówił gdzieś w najgłębszym naszym jestestwie. I go zlekceważyliśmy. Znacie tę sytuację, kiedy właśnie tak było. Kiedy moje sumienie mówiło mi o tym, że powinienem inaczej postąpić, a ja go po prostu nie posłuchałem. Wtedy nie wyprostowałem ścieżki dla Pana. To jest ten czas, kiedy to trzeba zrobić. Kiedy się trzeba cofnąć do tych momentów, kiedy sumienie nas zawiodło, nasze własne. I postarać się je wyprostować, je uplastycznić. Więcej. Jan Chrzciciel gromi faryzeuszów i saduceuszów. Mówi: plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak się wywinąć przed nadchodzącą karą? Ale proszę zwrócić uwagę, że nie zabiera im nadziei. Czyli mówi dalej.
Zatem wydajcie godny owoc nawrócenia. Dokładnie taka sama postawa marzyłaby się mi w Kościele, marzyłaby się mi wśród chrześcijan, którzy nawet kiedy widzą zło u innych, mówią z pełną prawdą, z pełnym obiektywizmem oceniania tej prawdy. Postępujesz źle, jesteś w jakimś sensie faryzejski, ale ja ciebie nie skreślam, choćbyś był kimś zupełnie inaczej myślącym, zupełnie innym ode mnie. Ja jedynie ciebie proszę, żebyś sięgnął do tego właśnie najgłębszego sanktuarium sumienia i spróbował wydać najbardziej przyzwoity owoc nawrócenia, jaki jesteś w stanie wydać. Skoro nawet Chrystus, nie, może inaczej, nie nawet, skoro Jan Chrzciciel, który przecież Chrystusa zapowiadał, nie skreślił Saduceuszów i faryzeuszów i dał im szansę, to dlaczego my tak łatwo skreślamy innych? A czasem także skreślamy siebie, kiedy nie potrafimy sobie wybaczyć czegoś z przeszłości.